Totalnie.
Otwiera okno, dupę przez okno.
Tak, serio. To żeby jeszcze miała dobrze je zrobione, nie? A one chujowe są, takie sterczące. Chciałbyś takie cyce?
Siemano, witajcie w kolejnym odcinku Kumpelstwa, a dzisiaj podejmiemy się odpowiedzi na ważne pytanie, dlaczego nie warto mieć dziewczyny? Oczywiście są pewne plusy, być może, ale my dzisiaj się na nich nie skupimy. Po prostu, dzisiaj będziemy bezczelni, aroganccy i chamscy.
Chamscy.
No i super.
Czy jak zawsze.
Ja myślę, że w tej materii najwięcej do powiedzenia ma tutaj pan Piotrek, jako nasze tutaj jądro samotności.
Dlaczegoż?
No tak, jest nas trzech,
<laughs>
<laughs> To samotność.
trzydzieści trzy procent przecinek trzy, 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 trzy tej tutaj ekipy siedzącej przy tym stole nie ma dziewczyny.
A powierzchniowo nawet więcej, bo jest dopierdolony. Z jego klatą to z czterdzieści pięć procent nas nie ma dup.
Właśnie.
W sensie kobiet.
No. Jak to jest? Tu chodzi o włosy?
No ale no to z drugiej strony wy wiecie więcej, no bo wy jesteście z tymi kobietami i... I macie, kurczę, na co dzień to...
Mm.
Możecie wyciągnąć więcej rzeczy na co dzień.
No to nie, po prostu najwięcej dowiemy się, porównując nasze życie do twojego. I tutaj
No moje jest,
Chyba tak.
wyciągniemy, jakie są różnice.
moje jest wspaniałe, moje jest cudowne. Ja mam luz, ja mogę robić co chcę, ja po prostu się o nic nie martwię.
A co chcesz robić?
A wy?
Tak, tak, tak. I co wieczór mogę narzekać o tym, że kurde, ta mi nie odpisuje na Tinderze.
I płakać...
No nie, ta
I, i płakać w
Kurde,
zajebista, kurde.
poduszkę.
Adam, masz pożyczyć chusteczki i, i codziennie wieczorem pożyczasz.
Dobra, teraz no fap challenge. Dobra, już tydzień, już tydzień.
E, jak na przykład, Piotrek, wygląda u ciebie oglądanie filmu na Netflixie? Czy to jest długi proces?
Ja myślałem, że pornosów. E, no,
Nie.
A, to chyba unikłem.
jakby... No nie, krótki. Włączam i oglądam.
Wybieranie, tak?
Ale
No, raczej tak.
Samo wybieranie.
szybka decyzja. No a u ciebie?
No, u mnie dosyć sporo, no jeśli... Dlatego zacząłem ostatnio lubić seriale, wam powiem, bo serial już raz zaczniesz, wybierzesz, to jest długi proces, ale raz zaczniesz, to już idziesz i tam trwa to miesiąc, dwa, trzy, nieraz więcej, ale film, no to jest, no
Mhm.
Wspólna decyzja.
druga godzinka, druga godzinka.
No i ucinasz kobiecie możliwość wyboru, bo to jest chyba podstawa, którą się trzeba kierować, będąc w związku. Uniemożliwić jej <laughs> kilka opcji do wyboru.
O.
Przepraszam za przedmiotowe traktowanie, ale tak trzeba.
U, u, umożliwić, umożliwić.
Chociaż...
Uniemożliwić wybór.
Tak, zwężyć wybór po prostu, zakreślić.
Tak.
Mhm, mhm, mhm.
Okej.
Kurwa, przecież to jest straszne. Ja codziennie wieczorem mam ochotę coś obejrzeć i ostatnio nic nie oglądam, bo naprawdę to trwa pół godziny. Mamy już H B O Go, Amazon Prime, Netflix, Player kropka p l, wszystko co można mieć i nigdzie nie idzie nic znaleźć, bo a to tego to się boję, potem to będę miała koszmary, nie no to to takie straszne, to jakaś czaszka na y, miniaturce, to jakaś głupia komedia, no kurwa.
Yeah, yeah.
A później się kończy tak, że i tak włączymy to, po, jak już dojdzie do tego momentu, to nas pierwszą osobą, która uśnie po pięciu minutach.
No, ciężko jest. Mhm. Tak, tak? To nie ty usypiasz?
Tak. Nie.
Okej, ale u mnie też Milena bardziej usypia niż ja.
Ale ja z usypianiem to też to mam, jak, jak mogę was pocieszyć, też usypiam prosto.
No ale jak sam sobie
No ale nie...
Ale przynajmniej krócej wybieram, krócej wybieram.
usypiasz, to co? To masz sprótę zaraz?
Ale ty za sam.
Sam usypiam, no.
Chociaż ja się przyznaję, że też y, potrafię długo wybierać film i to jest przeze mnie. Niestety. Mam jakiś pierwiastek kobiecy w sobie chyba.
A, A ty?
Okej.
Ja tak szybciej niż Klaudia, na pewno.
No to ja myślę, że jestem najszybszy z waszej trójki.
Ja mam większy pro- największy problem mam z tym, że już widziałem wszystko.
Też myślę.
To, co chciałem tak naprawdę zobaczyć, a nie...
A.
No tak.
A skąd wiesz, że jest wszystko, co już chciałeś zobaczyć? Jak nie wiesz, co jest jeszcze.
Właśnie, właśnie.
Mm.
O kurwa!
Oszczędność, moi drodzy. Co o tym myślicie?
O, to tak.
Ja uważam, iż ja nie wydaję aż tak dużo na swą dziewczynę, powiem zupełnie szczerze. Jest ona w pełni swobodna, samodzielna, a powiem więcej, nawet myślę, że troszeczkę oszczędności mam dzięki niej. Dzięki kupowaniu, w sensie nie na zasadzie, że...
Okej.
Ty zarabiasz na dziewczynie, tak? To chciałeś powiedzieć?
Dzięki niej.
Nie, chciałem powiedzieć po prostu, że kupujemy różne produkty do domu wspólnie jakby, tak?
Trochę jej podpierdolę z lodóweczki. Nieraz portfel zostawi na szafce nocnej.
Wyciągnę stówę!
Opierdolę na Allegro.
Ej, no... Ym...
Że, ale że nie rozumiem, że co?
No kupujemy różne rzeczy na chatę wspólnie.
No wspólnie.
No, no to i tak wydajesz, bo robisz to wspólnie, czyli dzielisz te koszta.
Produkty do... Że w dłuższej perspektywie... No, no to niby tak.
Ale że taniej wychodzi? Jeżeli wspólnie i tak? No w sumie może
Są na pewno rzeczy, które
Mhm.
tak.
No okej.
wychodzą taniej. No nie wiem, składanie się na mieszkanie wychodzi taniej niż jeżeli płacisz sobie za nie sam.
Okej.
Tak?
No tak.
To się zgodzimy.
Nie, no jasne, to jasne.
No tak, to akurat też, no też tak mam, nie?
No ale jakby prezenty są wciąż...
Ale...
Jedzenie dla dwóch osób też zawsze wychodzi taniej niż dla jednej gotowanie.
No gotowanie tak, gotowanie tak.
Ale to nie odcinek, dlaczego warto mieć dziewczynę, kurwa.
No mówię, dlatego chcę się dopierdolić do prezentów.
Właśnie, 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 ale, ale, ale nawet je, jeśli idziesz tą najmniejszą linią oporu, czyli jesteś tym typem faceta, który kupuje wtedy, kiedy musi, czyli walentynki, Dzień Kobiet, urodziny, imieniny, jakieś tam urodziny
No. No.
Rocznica, rocznica, wesela, wesela dochodzą.
teściowej, coś też trzeba, no wiecie, takie rzeczy, rocznica, wesela, bo się musi złożyć, więc te wszystkie rzeczy to jest taka najmniejsza linia oporu, ale to jest taki must have, nie?
Ile? Siedem, tak?
Mhm.
No sześć, siedem,
<laughs> Jak to
To jest taki starter,
sześć, siedem,
obliczone.
starter
osiem, dziesięć,
Rocznie, tak?
pack, no.
no to to chyba będzie i tak więcej pieniążków wydanych niż te zaoszczędzone na obiadkach tych, których powiedziałeś i tak dalej. Tak mi się wydaje.
No to...
A jeszcze jak do tego dochodzą takie, a, co jest?
Tak.
A, bo nic, nic. No powiedz, co się dzieje. No nic, bo byłam u, byłam u załóżmy Pauliny i ona ma tego Mateusza już od dwóch miesięcy. No, no i ten Mateusz jej wszystko kupuje. I, i...
<laughs> Klaudia ma z kolei y, taką grupę i tam co chwilę ta grupa podejrzanie wibruje. I to takie zawibrowanie tego jej telefonu to już jest taki stres i zawsze jest, o, Kacper kupił jej taką torebkę za pięć tysięcy.
<laughs> No, no.
Ja tak specjalnie staram się, no ale no chujowo, nie? No tyle rzeczy na jakieś ubrania, na torebki wydawać. No, tak. A Piotrek, jak ty opowiesz o swoich doświadczeniach? Ty byłeś takim chyba chłopakiem obdarowującym. Bardzo gęsto i często.
Czy gęsto, często? No, w miarę możliwości finansowych, ale myślę, że trochę częściej gęściej niż wy, porównując do was.
W miarę możliwości swoich.
Ale też, ale też bez przesady.
O ty kurwa jebana, musi już. Bo Piotrek szuka dziewczyny i dlatego.
Co? A widziałeś, a, a widzia...
Nie.
Czy wchodziłeś ostatnio do mnie do sypialni?
Ale no właśnie, Adam ostatnio kupił kwiatka.
Czy, czy widziałeś półkę bez kwiatka?
Kwiatka kupił, super.
A mi się kwiatka też zdarzy.
Można? Kwiatka?
Takie...
Ja, ja miałem rozmowę jakiś czas temu z moją kobietą i było właśnie... Ale ja, ja szanuję takie rozmowy z jej strony, że ona w końcu powie, bo nie kupujesz mi kwiatów. Ja mówię, okej, kurwa, no to idę kupić kwiaty.
No bo to fajnie czasem, warto.
I gdzieś tam co miesiąc kupię, czy tam nawet częściej kwiatka.
<laughs> Powiadomianko masz?
Kwiatka. Nie, nie, patrzę jak więdną po prostu. To jest spoko, bo zawsze jak się tam stoi, widzę, że więdnie, to, to jeszcze
A, no.
To kup sztuczne, to, to kup sztuczne, kurwa, po prostu.
poczekam dwa tygodnie. <laughs> No.
Nie, no ale co, no podsumowując, no chyba i tak jest większy, jednak, no nie oszczędzisz na kobiecie, nie? Jakby no nie da się zarobić tak, jak tutaj doszliśmy do wniosku. No to jednak to jest inwestycja, nie oszukujmy się.
No nie, no inwestycja, no to jest duży minus, jeśli chcesz zaoszczędzić w ogóle.
A minusem też jest to, że nasza pojemność naszego mózgu, naszej pamięci jest ograniczona, tak?
Mężczyzn.
Ludzi ogólnie, kurwa, no wszystkich.
No, właśnie tu, no na pewno jest szersza, moim zdaniem.
A kobiet nieograniczona jest, tak? Uważam.
I dużo, i...
No zależy do jakiej rzeczy właśnie pewnie.
Tak.
Ale d, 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 kończąc moją myśl, że skoro jest ograniczona, to przerażam się, ile w miarę upływu tego związku w moim mózgu zalęga się jakichś takich śmieci niepotrzebnych. O Kardashiankach, o tym, że
A,
A.
teraz wszelkie imiona będą przypadkowe. Basia powiedziała swojemu chłopakowi, że robi to czy tamto, ale dlaczego ona przed nim to ukrywa?
tak,
I po prostu tak popierdolone jakieś konfiguracje na zasadzie koleżanka Klaudii z jej chłopakiem i ten jej chłopak z w ogóle siostrą tamtej i tamta siostra z synem.
tak. Mhm.
Kurwa, ja pierdolę. Po prostu i ach, to...
Po co mi to, no, no. Ja na przykład, ja o medycynie estetycznej się na przykład dużo dowiedziałem, bo jak Milena mi pokazała na przykład Instagrama, zobacz, zobacz, ta ma zrobione tu pod oczami, tu, a wiesz jak to się robi?
Po co ja to wiem wszystko?
To się robi tak i mi tłumaczy, a ja słucham, no leżę na tym łóżku, coś tam sobie robię, ale słucham mimochodem, no bo warto, warto słuchać w związku, więc ja o medycynie estetycznej i ogólnie operacjach wiem już więcej niż o tym, czym się zajmujemy, niestety. <laughs> Lepiej jestem przygotowany. Te kwasy, kwasy hialuronowe, no tu pod oczka, wszystkim nam.
Co byś nam polecił? Co byś nam polecił?
Nie,
Tak?
Do, bo mamy Dolinę
tak. O,
Mamy takie?
Śmierci.
tak, Dolina Śmierci. O, widzę, że kumpel też był na kursie.
To jest ta jebana wiedza, kurwa.
Gratuluję, gratuluję. A kumpel wiedział, co to jest Dolina Śmierci?
Ja ten...
<laughs> Nie wiedziałem. Serio coś takiego?
No jest!
No.
I
To
I masz
nawet...
są, to są te takie tutaj?
przejebaną.
Tak, tak. I Milena mi przyszła i od razu, zobacz, dubiel sobie nawet robi. I mi pokazuje, że dubiel sobie do ręki, no to ja nie zrobię, no jak już dubiel robi chłopak, facet, no to ja sobie też, bo też się zastanawiałem od pół roku, to sobie Dolinę Śmierci zrobię.
I zrobił?
Także no tak, jeśli chodzi o takie śmieci, ty jak się z tym czujesz?
No nie, skąd mam? Ja to nie mam. No, ja, ja, no właśnie nie wiem tych rzeczy.
I ty nie wiesz tych rzeczy. I masz dużo miejsca na poznanie wartościowych informacji.
Ja to... A i tak wrzucam na śmieci.
Okej.
Także w sumie to na jedno wychodzi.
Wrzucasz tam śmieci.
Ale sam decydujesz, jakie śmieci.
Nie, no właśnie.
Sam decydujesz sobie, co tego, jakiego rodzaju te śmieci będą.
Ale, ale nie, no pamiętam, że były też takie sytuacje, o których mówicie w związku, nie? Że, ale ja to jestem... Ja to jeszcze mam tak, że w ogóle jak to są te drzewa genealogiczne, to ja się gubię po pierwszej linii po prostu. Jak ktoś mi powie, że kimś jest bratem kogoś, to już potem i tak nie pamiętam tych dalej. To, to, to przecież jest tak
Ojej.
No tak, no tak.
popierdolone.
Ja na przykład na, do dzisiaj nie rozumiem znaczenia pewnych słów, jak bratanek, siostrzeniec, kurwa, tych wszystkich jakichś...
Tata, mama.
To nie był pier, to klapek mi tak.
To.
Ta, jasne, ale się zesrał.
A właśnie, pro zesranie jest w ogóle tak, że pierdzenie smakuje inaczej.
Przy dziewczynie?
Tak.
Nie smakuje.
A wiecie, że...
Nie, chodzi o to, że nie masz tego, nie masz takiego komfortu.
Nie, sm- nie może smakować inaczej.
Nawet jak już jesteś tak długo z nią po związku. Oczywiście, no jest tak, że pierniesz.
No.
Zdarza
No.
Ale...
się piernąć, ale to już nie jest taki pierd, że tak leży, a pff.
Ta, tak, tak, tak.
Tylko już się musisz liczyć z tym, że no troszeczkę gdzieś tam cząstka ciebie umiera i ci głupio, bo jest kurde Wojtek!
Tak, tak. <laughs>
Ma swobodę w pierdzeniu, zabiera ci kobieta największą przyjemność życiową.
Ej, powiecie, że jestem pizdą, ale wiecie, co ja robię ostatnio? To nie, ja już w ogóle stracę na męskości totalnie.
Wycho- wychodzi z pokoju.
Otwiera okno, dupę przez okno.
Tak, serio. Albo po prostu jak jest zi- jak jest zimno...
O nie!
Nie! W ten mróz dwadzieścia stopni!
Nie!
Taka dupa przez, te, przez tą
Jak jest... Jak jest
Ale
szybę!
zimno teraz...
chujowo! A, przy, a przy, akurat zjeżdża ten gościu, co szyby myje. I mu takie dupsko w mordę.
Nie, jak jest zimno, no to po prostu wychodzę sobie na korytarz. I tak wiesz, wychodzę i pierdzę sobie na korytarzu, w sensie przed pokojem. I Milena jest zadowolona, chociaż i tak jest takie, o Jezus, że co tak głośno? Ja kurwa, no co mam po cichu?
Nie.
Bo ja jak pierdzę, to cicho. Ale jebie tak czy siak.
Pod jednym względem tutaj Milena chce usprawiedliwić i zrozumieć, ponieważ e, skala poziomu smrodu twoich bąków jest naprawdę przepierdolona.
Adam. No tak.
Jeżeli chodzi o głośność, no tutaj Milena nie ma racji, przykro mi, bo jakby no głośność, no to właśnie im
No tak.
Nie ma do...
większa, tym lepsza, tym jest większa frajda, ale jeżeli chodzi o zapach, to jednak, no kurwa, jest ciężki.
Mhm.
Głośność w ogóle jest chyba tak, to rośnie, że im głośniej, tym mniej śmierdzi. Ja tak zauważyłem.
Często tak jest.
Bardzo często tak jest.
No...
Ale im cieplejszy i tak bardziej czujesz ciepło po kantach dupska, to
Często tak jest.
Jest.
wtedy jest bardziej śmierdząca.
Krzysiu, kurwa się oblizał.
<laughs> Specjalist. Temperatura pierda jest równoznaczna z jego zapachem, kurwa.
Jest wprost proporcjonalna, tak, no.
Yy, no, no, no i nawet z przerażeniem, z przerażeniem, że coś poszło nie tak, że...
No. Jak już czujesz, że jest tak... Tak. Tak, jak, jak taki gorący, czasem palący wręcz, to ajajaj. Staram się to robić jak najmniej ostentacyjnie, także wiesz, że staram się, żeby to był cichacz.
Okej.
Jednak staram się go,
A.
Okej.
no, zakontrolować, a później z- mamy też to, że pies leży i jak ktoś ruszy kołdrą, no kurwa Justin.
Okej.
<laughs> O!
No to jest zajebiste.
Ja, ale u mnie to jest ultra często, że Klaudia, to ty czy pies?
To jest...
Pies. <laughs>
To nie pies, to ja.
No a kto, ja? Ale tak, w każdym razie, jak widzicie, pierdzenie nie smakuje tak samo, a jest to, no, jednak jedna z przyjemniejszych rzeczy, które w moim życiu udało mi się przeżyć.
Mhm. No tak, no tak.
<laughs> Ja się na przykład też dowiedziałem, będąc w związku, o przykrych właściwościach produktów spożywczych.
Co, jak...
Jakoś kiedyś, jak mieszkałem sam, to można było sobie zostawić kurczaka na noc i, i normalnie na drugi dzień był okej, albo mleko mogło sobie stać na stoliku. A teraz to jest nagle wielkie wydarzenie, jest dwudziesta trzecia i mi wchodzi do, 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 do sypialni.
Tak.
Czemu Leszko, mleko leży na stoliku? Czemu kurczak nie schowany? To pognije, to popsuje się wszystko. Jakoś kurwa pięć lat temu, jak sam mieszkałem, to się nic nie psuło. A teraz to nagle wszystko gnije, wszystko się psuje.
Tak.
Ale tu akurat y, Piotrek też to pilnuje.
Tak nie było.
Akurat psućko, psućko.
No tu się, tu, tutaj ja nie wiem, ja mam bardzo takie podejście do, do jedzenia, że musi być schowane jak najszybciej.
Bo to ogólnie jest wstępem, to jest tylko, to, to chowanie tych produktów, to jest tylko taki ogół.
No.
Prelu- no, no, no.
Tak samo jak, że skarpety, które, co, co się im stanie, jak one sobie poleżą tam dzień na, na jakiejś podłodze? Czy coś im się stało kiedyś?
Ale Piotrek trochę, Piotrek trochę to jakby odczuwa, bo jest też Milena u nas, więc, więc też odczuwa to sprzątanie, jakby już taką kobiecą rękę w domu sprzątającą. Akurat.
Czyli ta jedna wasza dziewczyna się trochę rozkłada na dwa z dwóch.
Tak, tak. W, w takich, w takich, w takich sytuacjach tak.
No i mniejsze pole rażenia, nie? Zawsze trochę.
Okej.
Tak, tak. Bo my się zaśmiejemy, Milena coś krzyknie, że kto łazienkę mamy, hi, hi, hi.
Ta.
Na siebie, nie wiem.
Hi, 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 nie wiem.
<laughs> Chyba ty, no nie, ja dzisiaj kuchnię, się triggeruje.
<laughs> A, a wie... A wiemy.
<laughs> Jak ci się śpi samemu?
Cudownie. O Jezus.
Wygoda spania, wygoda spania.
O Boże. No tu jest... Uła. Tu jest po prostu niebo, ziemia. To jest po prostu jak... Jakbyś się narodził na nowo.
No ale jaki...
Jak, jak sobie sam po prostu śpisz, to przecież jest tak cudownie.
Mm.
No ale fajnie.
Jest in, temperatura
Mhm.
A.
jest po prostu idealna. Nóżkę wysuwasz kiedy chcesz.
Mm.
Mm.
Wygodnie, zawsze, w każdej pozycji możesz,
O,
O.
<laughs> możesz spać na głowie, możesz spać na dupie, możesz
o, o
A.
spać na piętach, jak chcesz, przy ścianie, obok ściany.
kurwa na głowie.
No,
No ale jakieś włosy ci wchodzą w buzię pewnie.
O ja.
no człowieku,
Musi.
No żadne?
Nie, nie, serio?
no gdzie?
I, i, i kołdrę masz cały czas w tym samym miejscu, nikt ci jej nie zabiera?
Wstaj... Nie, i wstaję kiedy chcę.
A co gdy jest ci za gorąco?
No to sobie nóżkę wychylam.
A okno możesz otworzyć?
No kiedy chcę, a mogę sobie dostosować, jak mocno chcę okno otworzyć.
Uuu. Aj.
Regula- regulacja też y, kaloryfera jak najbardziej pode mnie ustawiona.
Nie.
No klasa po prostu, panowie, brakuje mi tam, nic mi nie brakuje.
O ja. O ja.
No.
Jestem spełniony, jestem po prostu. Mówię, że najgorszy problem jak ze spaniem był jednak z ręką.
Ja już mam kobiece, że obra-
Z ręką. Tak.
Chyba Tom. Dam radę.
mam w pokoju odświeżacz. Dwa dni temu jeszcze kupiłem nawilżacz, kurwa. Mam wrażenie, że jest już tyle samo urządzeń do oczyszczania powietrza, co ludzi w tej sypialni. A ona i tak musi pierdolać, a to jakiś kaloryfer na piątkę, a to coś, że co byś tam jej naustawiał, to i tak zawsze jest tam jakoś nieprzyjemnie, no.
Że za gorąco.
Za gorąco.
No przecież u was to jest popierdolona temperatura. To
Za gorąco.
Tak, tak.
każdy, kto do was wchodzi, to mówi, że to, to nie ma takich rzeczy. No jak? Przecież to się poci człowiek w ciągu minuty, no.
I była jedna noc, gdzie było wspaniale, te dwa, dwie noce temu.
I co się stało?
Był zakaz włączania kaloryferów, oficjalny, został odgórnie nadany. Był nawilżacz, był oczyszczacz.
I?
Jedna noc było fajnie, to, to słuchałem później cały dzień, o ja to zapalenia płuc dostanę, ja to nie mogę, tak.
To samo miałem, stary.
Ja to będę chora, ciągle chodziłam.
Ja miałem, ja miałem identyczną sytuację.
Ocyrklowane.
Pokłóciliśmy się, ale naprawdę tak pokłóciliśmy się, serio, o to, czy zostaje zamknięte, czy otwarte okno przed spaniem. Bo ja już mówię, tu jest za gorąco, ja nie wytrzymam, ale ja będę chora, nie? I wyszło na moje.
Tym i zostawiłem otwarte okno.
I była chora.
Była chora, była chora.
Najgorsze, co się mogło stać. Rano wstała, a psi!
No, chujowo.
Ale, ale jestem zakatarzona. I już nie było takiego, że widzisz to przez ciebie, tylko już te takie smutne oczka. No, mówiłam zamknąć. I wiesz, i ja siedzę, i ja siedzę i co, co mam zrobić?
I później takie pewnie... Pewnie mnie zwolnią i nie dostanę,
No.
Tak, i koniec.
<laughs> nie dostanę pensji. Całe życie mi to zniszczy.
Nie czuję rąk, nie czuję rąk! <laughs> Zęby mi wypadają.
I tak dumny z siebie jesteś? <laughs> Tak, ja się wyspałem.
A ja wtedy szybciutko.
Nie warto.
E...
Zapomniałem o tym, że trzeba też pamiętać o tych wszystkich datach.
Tak, tak, tak.
O Jezus.
Ua.
Imieniny? Kiedy ma imieniny Milena?
Mileny.
<laughs> Kiedy ma
No.
Kiedy?
imieniny Milena?
Kiedy ma?
<laughs> Miesiąc?
<laughs> Klaudia, kiedy ma?
Ja zadałem pytanie, to ja tu zadaję pytania.
<laughs> Miała?
Yy, kiedy ma?
Nie mam pojęcia o imieninach.
A urodziny?
dwudziestego siódmego marca.
No, ale jaki pewny.
Na pewno?
Tak.
A rocznica wasza?
O kurwa.
Eee, ósmego marca.
A ty? Nic nie pamiętam.
Nie, no nie, ja nie pamiętam, ja nic nie pamiętam.
Ty to nie...
Ja z datami to, ja nie pamiętam, ja swoją zapominam.
A wiesz kiedy ja mam? Ty mi kurwa...
Ja, no,
Ja waszych nie pamiętam.
Znasz mnie stary dwadzieścia trzy lata.
ciekawe, czy będę pamiętał.
Ja waszych nie pamiętam.
Ja twoje pamiętam, bo nie mogę powiedzieć, czemu pamiętam.
No ja też
No, no, no.
Ale...
pamiętam, bo niechcący.
Yy, yy, tak.
To był strzał mój w kolano. Bo wy pamiętacie moje, ja nie, nie pamiętam waszych.
Ale Wojtka, ja Wojtka nie pamiętam.
Nie pamiętasz nas? Nie pamiętasz naszych urodzin? Serio? Naprawdę? Ja dzisiaj mam urodziny. Jeszcze mi powiecie, że nic dla mnie nie macie, kurwa.
Ja tylko Kacpra pamiętam.
Co dla mnie? <laughs> Telefon?
No, nie, nie, nie kontynu...
No ja kurwa przecież...
Powiedz Klaudii lepiej.
Dobra, Klaudia ma... Wszystko znam.
No.
Znam wszystko, ale to też dlatego, bo dzisiaj z nią rozmawiałem o tym odcinku
I się przygotowałeś.
Mhm.
i z imieninami mi podpowiedziała troszeczkę. Więc ja to kojarzę te daty, te trzy podstawowe, te, te, ten trójkąt, ale dzisiaj dopiero tam trzecią nogę statywu dołożyłem.
Mhm. Czy, a, a imię, imieniny. To jest ta trzecia noga.
Imieniny. Imienin nie, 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 no nie kojarzyłem.
Mhm.
Jak widzisz taką minę, co tam? Dobrze. To się zastanawiasz, okej, może. I to, to jest zawsze jedna z takich myśli, kurwa, co zapomniałem, coś było.
No, no.
<laughs> No, czyli życie w ciągłym stresie. Przez to nie warto.
Mhm, mhm. Czy nie warto, no nie warto, no.
Czy y, dziewczy- widzicie zmianę w dziewczynach, jeżeli mają okres, podczas okresu po prostu?
Ojej, ja widzę,
Czy jest duża różnica?
Tak, o
widzę.
Tak? Ja nie, do, ja
To nie jest
Jezus, o
nie
ściema, to nie
kur...
doświadczyłem tego w sumie.
jest ściema, to nie jest ściema.
Nie, no...
Tak.
Naprawdę?
No.
To fajnie, bo ja, ja nie miałem jakichś takich...
Ja... Ja aż triggeruję Klaudię często tym, bo jak ona jest jakaś niemiła czy coś, mówię, co okres się zbliża, albo okres masz, ona nie, nie okres.
Mhm, mhm.
Ojej.
W sensie, no mam, ale...
Macie jakieś sposoby na nie? Coś rzucacie w nie czekola- w, w, w czekoladkami czy coś? Jakieś w sensie na, na złagodzenie tego, czy...
<laughs> Czekoladkami tak do, do papy. Był.
No, ja zdarza mi się tak obficie ją obdarować słodyczami.
Mm.
O, okej.
W takim, w takim złym okresie?
No.
No to chyba dobrze wpływa, nie?
Ja?
Endorfinki tam, dopaminka.
Takie zawsze, no, takie... To, to lubię takie to tumblerowe podejście, że jak wiem, że ona jest, że jak były zawsze takie memy, że przyjechać z jakimiś
Mhm.
A, no.
słodyczami, na przykład jakieś kurwa tam lody czy coś takiego i co, i Netflixik
Mhm, mhm, mhm.
<laughs>
Mhm, mhm.
i, i powybieramy sobie dwie godzinki.
Mhm.
<laughs>
<laughs> I ja? Kurczę, czy ja mam jakieś sposoby?
No jednym to już powiedziałeś, że odpuszczasz, tak?
Do kochanki. Wtedy,
Odpuszczam.
Że od...
wtedy do kochanki.
<laughs> Dzwonię.
O, on tak sobie je zebrał, że im kalendarz okresowy się w ogóle nie jest zbieżny
Piotr...
Zamiast kalendarz adwentowy to okresowy.
nigdy, nie?
Piotrek, a jak do ciebie przychodzę do pokoju, to myślisz, że po co? Żeby cię zobaczyć? Po prostu idę.
A, a nie?
Idę sobie z tobą pogadać, bo już mam dość u siebie siedzieć.
A ty jakie miałeś metodę?
Zło.
Na... O.
Nie, no właśnie mówię, że ja się dziwię, bo jakby albo ja jestem mało spostrzegawczy, albo po prostu nie wiem, ale no nie, nie, nie zauważyłem jakiejś takiej wielkiej różnicy.
Nigdy nie miała żadna twoja? Sądząc po twojej dysleksji, możesz być mało spostrzegawczy.
Tak. To, to, to na pewno. Ale nie, naprawdę, no jakby nie, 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 nie zauważyłem jakichś takich większych wahań
Nie, nie było.
Mhm, mhm.
nastrojów, emocji, jakby.
Czy potwór nie wyrastał z żadnej z nich? Tutaj...
No moi drodzy, jeszcze pewna taka kwestia. Czy mieliście jakieś sytuacje z lajkami na platformach, tudzież instagramowych, tudzież tiktokowych, tudzież już nie chyba żadna inna?
Nie sprawdzę. O Jezus.
Ja nigdy w życiu. Ja wiem, że to jest jakby popularna rzecz i od ciebie, i od ciebie, ale...
Ja miałem... Mm, mm.
Ja ogólnie nie miałem nigdy z tym problemu i moja dziewczyna jest wyrozumiała i jakby taka z tym na luzie.
Albo zarysuj, bo o co chodzi z lajkami, że...
No, ale kiedyś miałem taką sytuację, jakby nigdy nie, nie, nie miałem tego długi czas i w pewnym momencie było obrażenie, majestat.
Ale za co? Do, o co chodzi?
No i właśnie do tego biję.
Okej?
Było obrażenie. I ja mówię, co, coś się dzieje. Nie, nie, nic się nie dzieje. Nie, jest, jest okej. Ale ty to czujesz, kurde, że coś się dzieje i wiesz, drążysz dzień, czy tam ki- kilka godzin i jest, w końcu wyciągasz to, bo ja to aż tak, powiedz, kurde, bo widzę, że coś jest nie tak, dogadajmy się, nie masz okresu, to o co chodzi? No dobra.
<laughs> Gentleman.
Dobra, dobra.
Kurwa.
Nie, nie masz okresu, wiem kurwa, bo mam notatnik, zapisuję kiedy masz.
Nie. Jakie wy...
Pokaż, masz okres, kurwa, nie ma, widzisz?
Wy kobiety, jakie macie inne problemy, kurwa? Nie ma okresu? To co, kurwa?
Ale i, i, i wiedziałem, i wiedziałem, ja, jakąś tam intuicję mam, męską, ale mam. I było, no dobra, powiem ci, ale się będziesz ze mnie śmiał. Ja mówię, nie będę się śmiał. No będziesz się śmiał, bo to takie głupie, ale nie mogę tego ten. No bo polubiłeś zdjęcie tej i tej na Instagramie. Ja mówię, kurwa, kiedy? No, cztery dni temu. Ale ja mówię, no i co z tego? No i co z tego? I jeszcze się pytasz, co z tego? I wiesz, jakby, bo ja ogólnie nie lajkuję jakoś zdjęć na Instagramie, tak po prostu, do, w sensie dziewczynom <laughs> jakimś takim.
No.
E... <laughs> I bo już wiem po prostu, z czym to się wiąże. No ale nie pole, no u mnie to źle się skończyło jakby i lepiej chyba tego nie robić, mimo nawet jak masz wyrozumiałą dziewczynę, to gdzieś tam może ją lekko boleć, że akurat jednej dziewczynie polubiłeś zdjęcie w ciągu przez osta- ostatnich dwóch tygodni. Ja w ogóle, ja w ogóle nie wiedziałem, że jest taka funkcja na Instagramie, że można sprawdzać, co ktoś polubił przed chwilą.
Aj.
Właśnie kiedyś była, nie wiem czy teraz jest.
Ja nie wiedziałem, że coś takiego
Już nie ma chyba.
Chyba nie ma na całe szczęście.
istnieje.
Chyba nie ma już,
Nie ma!
Chyba nie, tak mi się wydaje.
ale nie ma już.
<laughs> Nie ma!
La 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 la.
<laughs> Tralalala, kurwa.
Jakby...
No ja jeszcze dodam do tego, że u mnie to wyglądało tak, że Mało tego, że polajkowałeś zdjęcie dziewczyny, w sensie polajkowałem, to jeszcze było, widzisz jak ona wygląda?
Mhm.
No mówię, no kur... no widzę, no bo polajkowałem.
No.
Przecież ona jest przeciwieństwem mnie.
No.
A.
Przecież ja tak nie wyglądam, to by się podobają zupełnie inne dziewczyny.
No, sztuczne cyce ci się podobają? Serio, takie sztuczne cyce ci się podobają? Nie wiedziałam. Serio? Jeszcze, jeszcze żeby, wiesz co, wiesz co, żeby jeszcze miała dobrze je zrobione, nie? A one chujowe są, takie sterczące. Chciałbyś takie cy- cyce? <laughs> Wiesz, kurwa. Ja tak.
Nie no, ale generalnie znowu ta zasada postawić się w drugim miejscu, jakby zobaczył, że Mile...
Ale...
wchodzisz na Instagrama i Milena polajkowała dwanaście typów z takimi wielkimi kutami.
Poczekaj.
Jacyś tacy stoją
No, albo jakieś...
Ale ja, ja się chcę właśnie dokończyć, bo ja miałem tak, że żona, no dobra, to patrz, że nie powiedziała mi tak, tylko
se tacy. No.
Mhm, mhm.
zrobiła to, co właśnie powiedziałeś i miałem takie, kurwa, <laughs> jakiś taki facet właśnie zajebany latynos, mówię, o nie, mówię, o kurwa.
Mhm. No, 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 no.
<laughs> Jakby
Ale
W sensie olałbym.
rozumiem, rozumiem, ro, ale ja trochę miałem takiego kurwa, ja trochę zrozumiałem.
ja, te, ja właśnie już tak podchodzę. Miałeś, a ja właśnie podchodzę tak, że jeśli ja mogę oglądam te laski, no to niech ona też ogląda, jakby, no to nie jest ostatecznie, do, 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 do czegoś dobrego to nie prowadzi, bo się porównujemy i wiadomo, to jest problem dwudziestego pierwszego wieku.
Wow, myślę, że to jest dobry moment, a, a żeby zakończyć naszą dyskusję na temat, dlaczego nie warto mieć dziewczynę. Oczywiście nie chcemy tutaj być na żadnych szowinistów, dziewczyny jesteście wspaniałe, ale dzisiaj porozmawialiśmy o tym, dlaczego nie jesteście wspaniałe.
Dokładnie, dokładnie. Jakby nie było jakoś bardzo warto, no to byśmy nie mieli tych dziewczyn.
Jednak byśmy ich nie mieli.
<laughs> No właśnie.
Jednak, jednak te plusy przeważyły nad minusami zdecydowanie w naszym, w naszym przypadku.
Tak, tak.
Mamy nadzieję, że do kolejnego takiego odcinku dziewczyny weźmiecie się w garść i pomożecie, żebyśmy wszyscy we trójkę byli w związkach. No.
O tak, w komentarzach, w komentarzach, która chce Piotrka?
Co?
E, która by chciała, że Piotrek wam jakiś garneczek ulepił? Co tam jeszcze umiesz zbudować?
Ua.
Zbudować dom, spłodzić syna <laughs> i zasadzić drzewo.
Związek. No.
Musisz kiedyś na odcinku spłocić syna. Przyjdzie gość?
O to, no to jest ciekawy pomysł, no.
Ło, zaprosimy jakąś gwiazdę porno?
Nie, dlaczego?
No, ale by było.
Nie, nie, nie.
E, no, dziękujemy bardzo. Piszcie, jak wam się podobają takie odcinki. E, taki mamy na razie zamysł na prowadzenie całej tej serii, żebyśmy w poniedziałki wrzucali sobie takie odcinki dyskusyjne między naszą trójką, takie podkaściki, pierdołki, a środy i piątki to będą te odcinki, gdzie zapraszamy gości. E, przyszłość zweryfikuje, czy wy chcecie to oglądać i czy nam to wychodzi.
I być może zrobimy kolejny odcinek taki, tylko że w drugą stronę.
Dlaczego nie warto być z chłopakiem?
Tak.
Dokładnie. Nie mieć chłopaka.
Czy miałeś na myśli o pozytywach?
Chłopa.
Nie, negatywy są fajniejsze.
Nie, no tak, negatywy są fajnie, fajnie się obśmiewa bardziej.
Tak, tak.
Lepiej o negatywach.
No i jak widzicie, mamy zajebiste koszulki. Nowy projekt, już e, niedługo na sklep, sklepie Kumpelstwo. E, zapraszamy serdecznie, ale sztuka. Bardzo fajne, fajne koszuleczki, jak wam chłopaki się nosi.
Mi siedzą fest. Wspaniale.
Zajebiste, zajebiste są, no.
Są cudowne.
Hello.
Narka!
Narka.